Dzień dobry, Krzysztof Pietrus, witam w programie Tym żyje kraj. Dziś jak co dzień zajmiemy się losem zwykłych ludzi. Ich sprawy są dla nas jak źle założone bajpasy, leżą nam na sercu. Drodzy Państwo, ta zaniedbana, prowincjonalna mieścina za mną to Warszawa. Tutaj wszystko się zaczęło, ale wkrótce rozlało się na cały kraj. Od kilku dni media alarmują o setkach mężczyzn, którzy zapadają w tajemniczą śpiączkę. W dzisiejszym programie postaramy się wyjaśnić prawdopodobne przyczyny tego niepokojącego zjawiska.
Małżeństwo państwa Kubiaczyków było szczęśliwe, dopóki rodziny nie dotknęła tragedia. Pan Andrzej ni stąd, ni zowąd zapadł w śpiączkę.
To wydarzyło się tak nagle. A przecież on tak zawsze dbał o zdrowie. Nie palił papierosów, nawet nie pił alkoholu.
A kiedy to się stało?
To było na imprezie. Zwykłe spotkanie ze znajomymi. Andrzej nagle zasnął na kanapie. Musiałam go wtaszczyć z kolegami do samochodu i już nigdy się nie obudził. <laughs> Przepraszam.
Pana Andrzeja i kilku innych mężczyzn dotkniętych tajemniczą śpiączką badał doktor Janusz Janusz Janusz, który doszedł do zaskakujących wniosków.
Badając pacjentów, doszedłem do zaskakujących wniosków. Wszyscy pacjenci mieli jedną wspólną cechę. Byli abstynentami.
Nie pili alkoholu?
No ja też tego nie rozumiem. W każdym razie mieli charakterystyczne plamy poalkoholowe na plecach, u nasady karku. Typowe następstwo wylewania za kołnierz.
A czy wiadomo, jakie są możliwe przyczyny śpiączki? Ktoś im coś dosypuje do coli, do soku pomidorowego, herbaty?
Nic z tych rzeczy. Wszystkiemu winne są toasty. Wznosimy je od pokoleń i teraz właśnie okazuje się, że nie są one wypowiadane od tak sobie. Tylko zauważmy, zawierają przepowiednie, które w przypadku niepijących niestety się spełniają. Pan Andrzej śpi, bo nie wypił, kiedy jego kolega powiedział chluśniem, bo uśniem.
Tak więc prawda jest okrutna. Pan Andrzej nie chlusnął i usnął. Blady strach padł na wszystkich niepijących. O tragedię otarł się pan Grzegorz.
To znaczy, tak ogólnie, to ja piję, <laughs> jak najbardziej. Ale raz robiłem za kierowcę i właśnie wtedy, pamiętam, padło takie zdanie: zdrowie pięknych pań. A ja nie mogłem się napić, no. No i się nie napiłem. Boże, ja się tak bardzo bałem o swoją żonę. Na szczęście, póki co, nic jej się nie stało.
Można powiedzieć, że opatrzność czuwa nad nami.
Niestety, jest coraz gorzej. Nasi widzowie przesyłają nam setki zdjęć dokumentujących spełnianie się kolejnych toastów. Uwaga, niektóre zdjęcia mogą być drastyczne. Największe żniwo zbiera seria toastów z cyklu A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. Ten pod stołem zaśnie, czy wreszcie A kto z nami nie wypije, tego we dwa kije. Tutaj akurat ktoś niewyraźnie wypowiedział toast i niepijącego wzięto we dwie kije. Te rybki należące do hodowcy abstynenta spod Ostrzeszowa już nie lubią pływać. A przykład tego pana mówi, że lepiej pić, gdy ktoś mówi, no to po maluchu. A ze mną jest główny inspektor sanitarny. Panie inspektorze, co zrobić, żeby zapobiec tej, nie zawaham się użyć tego słowa, epidemii?
Panie redaktorze, wyjście jest jedno. Trzeba pić, pić i jeszcze raz pić. Nie odmawiać. Gdy ktoś wznosi toast, najprawdopodobniej walczy on o nasze życie, tak? Zresztą ja od zawsze apelowałem, skończmy wreszcie z tą szkodliwą modą na niepicie. Skończmy z wszelkimi postanowieniami adwentowymi, wielkopostnymi. Szanowni Państwo, Bóg potrzebuje nas żywych.
Czyli jednym słowem, sierpień, miesiąc trzeźwości, może okazać się ostatnim miesiącem w historii ludzkości. Drodzy Państwo, jak widzimy, już za chwilę możemy wszyscy umrzeć. A ja zapraszam na jutrzejszy program Tym żyje kraj, w którym zajmiemy się sprawą pani Renaty z Kraśnika.
Jest mi naprawdę ciężko. Chodziłam po różnych instytucjach, prosiłam, błagałam, ale nikt biednej kobiecie nie umie pomóc, no. Ja już nie wiem, co ja mam z tym wszystkim zrobić.
Już jutro w naszym programie bulwersująca sprawa pani Renaty, której odcięto prąd i od 2 dni siedzi po ciemku, a dodatkowo cierpi z powodu polipów na strunach głosowych. Zapraszam.